Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale przy tym stole do zadań specjalnych. Tak jak widać...
Witamy.
Kogo? Co?
Witamy, ja witam twoich widzów.
A, nie słuchałem cię. Tak jak widać, mamy tu, kochani, wspaniałego suma. Ten sum dotarł do mnie w sobotę. Imiona chłopaków, którzy go przywieźli, to jest Radek i chyba Paweł. Mam nadzieję, Radka nie pokręciłem, Pawła mam nadzieję też nie. Byłem po 18, więc proszę mi wybaczyć. Chyba Paweł. I tak, ten sum, nie będę go teraz mierzył, ale ogólnie na filmie był mierzony 140 chyba 7 cm, coś koło. I tyle będzie miał. I 17 kg. Oczywiście on już jest bez wnętrzności i teraz będziemy go kroić, odcinać głowę i będziemy go peklować, bo będę go wędził. Suma jeszcze nie wędziłem, więc idealnie się złożyło. Kiedyś musi być pierwszy raz, nie? Moja operatorka mojego najcudowniejszego telefonu.
No raczej.
No. Tak. I ten sum walczył z nimi bardzo długo. Podobno wziął im w środę, a w piątek dopiero do brzegu dopłynęli z tym sumem, bo ich ciągnął po wszystkich rzekach i oceanach okolicznych. <laughs> Przygotowany jestem, mam tu dechę rozbiorową, mam tasak i co? Ja może dziabnę go najpierw tutaj od brzegu do ogona, żeby wam pokazać, bo generalnie te sadystyczne sceny to chyba będzie trzeba pominąć, żeby mi tylko nie zjechał ten sumek. Mam tu tasak i nie zawaham się go użyć. Nie wiem, co z tym ogonem, bo to chyba tego to raczej się nie używa. Takie kawałki? Czekaj, dobrze mówię? Dobrze mówię. Chyba zetnę później ten ogonek. W ogóle sum to prawie sam ogon. Ja się w palec nie dziabnął. Patrz. <laughs> To się nazywa strzał w to samo miejsce. <laughs> Ja pierdzielę. Ale obciach, co? Wiesz, że z tym nie mam problemu.
Wszyscy się już przyzwyczaili.
Wiesz, że nie mam z tym problemu nigdy, nie? Jeśli chodzi o celność.
No nie wiem.
Mów jak jest, a nie. Kochani, tak wygląda pierwszy. To trzeba od razu dziachać, bo to... I teraz tak, czym węższe kawałki...
Kajtek skradł ci show.
Dobrze. Czym węższe kawałki, tym ryba się nam lepiej przewędzi. Czekaj, to trzeba... Patrz. Znowu nie w to miejsce. Czekaj.
Patrz. <laughs> Piękna sprawa. Czekaj, od razu to przepłuczę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Cudownie. Takie piękne kawałeczki będziemy robić. Oczywiście wiadomo, czym wyżej, tym będą, nie wiem, czy tak też na pół nie porobię, dlatego żeby się przepeklowało. Peklować będziemy 24 godziny, później będziemy tutaj ciach, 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 ciach i będziemy wędzić, więc co? Ja sobie pokroję i za chwilę widzimy się w domu przy przygotowaniu solanki. 5 dni później. 10 litrów wody, musisz pokazać, przybliżyć skalę, że jest 10 litrów. I teraz tak, 80 gram deko, czyli 80 gramów na 1 litr wody, soli zwykłej. Od razu to przesypuję. Do tego kilka liści laurowych. To jest kilka.
Tak się nie widać. Dość twoją dolną część.
Kilka kulek ziela angielskiego. Oj, ci powiem, że grabisz sobie dziewucho.
Przepraszam, nie dolną, tylko środkową.
Weź już się nie kompromituj.
Z czym?
Troszkę magii. Musisz tu przesunąć i pokazać, jak ja tą magię sobie wlewam. Tej magii trochę, to jest generalnie lubczyk wpłynie. Ile tam uważacie, ale generalnie ona bardzo wiele wnosi do...
Więcej magii jest w moim magicznym warzywniku.
Chcesz zaprosić na twój magiczny warzywnik, czy co?
Nie muszę.
Teraz rozmieszywywywywujemy. Weź tak, żeby mnie było widać, bo na stojąco nie będę się tu przychylał. Człowiek kręgosłup boli, bo to już nie te lata. Rozumiesz? Czy nie bardzo?
No to już dawno zauważyłam, że już nie te lata.
Zmarszczki?
Tak.
Czub. Rozprowadzamy sól. 80 gramów to jest dość dużo. Oczywiście różnie można i 100 gramów i można i 60 gramów, jak kto lubi, ale 80 gramów ja uważam, że jest tak neutralnie najlepsza słoność, jeśli chodzi o ryby. Sum nie wędziłem, zobaczymy. Chyba mówiłem sekundę wcześniej w poprzedniej scenie. Oczywiście, żeby go pokroić, tam nie było ości, tam były kości. <laughs> Sakra. Dobra, wymieszane. Na razie pod boczek. I przekładamy teraz tego sumika. Ja go pociąłem tak, jak trafiało, dlatego że trzeba porobić małe kawałki, żeby nam się wszędzie później dowędziły. I żeby nie było surowe, żeby potem mnie chłopaki nie ganiali.
że coś tam się nie dowędziło. Wiadomo, nie? No. Różne kawałeczki. Bez głowy, bez wnętrzności, bez... Co ja wyciąłem? Chyba kawałeczek tych. Skrzel, dwa takie te płetewki były. No to patrzcie, jakie mięcho. O Boże. To trochę tu ubyło. Ogonek jeszcze skróciłem trochę. Jezu, wejdzie to tu? Chyba wejdzie, co?
No nie ma wyjścia.
Teoretycznie peklowanie powinno być 24 godziny, ale ja to zrobię 48, dlatego żeby to się nam wszędzie ładnie nasoliło. Później będziemy wędzić, ale to za 48 godzin. O masakra, ale to kawały, o mój Boże. Coś pięknego, bajunio. Oczywiście przemyłem sobie to raz jeszcze po pokrojeniu. Peklujemy w chłodnym miejscu. O, tutaj mam właśnie, gdzie odciąłem te płetwy, takie, które były przy głowie. Kawał ryby było, wam powiem, ale generalnie jeśli chodzi o suma, to dziecko, nie? Jak niektórzy się chwalą, 100 kilo czy tam ileś. Ten miał chyba 17, jak dobrze informacje miałem przekazane. Oczywiście z głową, nie? Bo trochę go ubyło. No i po wędzeniu jeszcze go ubędzie. Niestety taka kolej rzeczy.
A ważyłeś głowę?
Nie ważyłem głowy. Nie ważyłem głowy. Nie wiem, ile głowa ważyła, bo <laughs> już jej nie ma. Dobra, ostatni kawałek. Pokaż, jak to wygląda z góry. Oczywiście ma być zanurzone. Przekładamy do lodówy. Tam będziemy peklowali, tak jak powiedziałem, 48 godzin. A później będziemy wędzić, kochani moi, a więc do lodówy, bo w lodówie będziemy trzymać to. Proszę tu pokazać po dwóch dniach, jak to wygląda wspaniale, cudownie, rewelacyjnie. I teraz haki wędzarnicze. Tu mam dwa tylko po to, żeby pokazać. Tam mam całą resztę na haki. Odwieszamy na przykład nad zlewem w kuchni. I co? Dźwięk jakiś wydałeś, czy mi się wydawało?
Nic, nic.
Skóra jak na byku. Dosłownie. <laughs> O Boże.
To nie skóra jak to byku, tylko ty nie masz siły.
No patrz, jaka silna się znalazła. O, patrz, jak czepnąłem. Proszę bardzo. Tak robimy z każdym kawałkiem. Oczywiście ten jest taki ładny, a niektóre są takie na przykład połóweczki. Odwieszamy, ociekamy, rozgrzewamy wędzarnię i później wygrzewamy przed dymem.
Wygrzewam w 55 stopniach. Spójrzcie na to. Ryba ma być w dotyku sucha i w miarę ciepła. Nie jakaś tam wysuszona na wiór. Dopiero wtedy puszczamy dym. Nie od razu jak przełożymy rybę do wędzarni. Tu jest ich bardzo dużo, ale spójrzcie. HMG Smoker 250 litrów. Zapraszam przy okazji, Maciej Piątkowski. Najlepsze wędzarnie. Ten sum, którego widzieliście na początku filmu, jest bez głowy w całości tutaj. I spójrzcie, nawet tu jeszcze z jeden kijek by wszedł. Więc naprawdę dość pojemna wędzarnia. Do rzeczy. Jeszcze chwilę nam się pogrzeją, posuszą i puszczamy dym. Dym będzie ze zrębków Buk Olcha. Najlepsze zrębki, tak ja uważam bynajmniej, w sumie nie tylko ja. I będziemy wędzić z 3 godziny, ale wtedy w temperaturze 60 stopni. A więc zamykamy, wygrzewamy. Generatorek wyczyszczony za każdym razem i podpalamy. Myślę, że wystarczy. Ustawienia zmienione, 60 stopni na zielono widać. Dym już też widać. Na chwilę otworzymy i zobaczymy, jak dym zasuwa. A zasuwa może od dołu. Bajunia. Dobra, 3 godzinki, tak jak mówiłem. Tu na chwilę podskoczy do góry temperatura, potem się wyrówna do 60 stopni. No, także tak to wygląda. 60 stopni to jest dość wysoko, ale ryba to jest mięso, które musi być przewędzone dość dobrze, bo jak się nam nie dowędzi, to jest po prostu lipa. No właśnie. Jeszcze jedno, bo nie wspomniałem. Tu na pompce jest regulacja siły nadmuchu. Nie wiem, czy to będzie słychać. Ja się przesunę z mikrofonem. Cisza. Głośno. A więc tu na minimum, tu na maksimum, żeby tego dymu było nie za dużo. Wędzi się to już pół godziny, bo przypomniałem sobie po tym czasie, <laughs> że tego nie powiedziałem, żeby tego za bardzo nie obwędzić. Na koniec można sobie do kolorku, już nawet kolor łapie, spójrzcie. Pół godzinki dopiero. No to co chciałem, to powiedziałem i teraz jeszcze 2,5 godziny. Zostało jeszcze 10 minutek. Troszkę podkręciłem dymek. Spójrzcie, jak to wygląda. No pięknie. Jaki kolor, patrzcie.
Jak malowane. I teraz co robimy? Teraz robimy, podnosimy temperaturę na pyk, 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 90 stopni. Teoretycznie powinno się podpiekać bez dymu, ale ja to zrobię z dymem, a więc 90 stopni, żeby te wszystkie grube kawałki nam się dopiekły, dowędziły w środku i 30, nie 30, 20 minut i gotowe. Jednego zabiorę do testowania. Rozmawiałem z właścicielem tego oto sumika, zezwolił mi jeden nieduży kawałek, więc widzimy się na testowaniu. Na białą deseczkę położyłem, spójrzcie ten złoty kolorek, tłuszcz, zobacz jak cieknie, pokaż, jak, widzisz, jaki tłusty sumik.
No.
Piękny, co? A jaki zapach? Oczywiście jeden kawałek. Chłopaki, jeden kawałek taki nie za duży, tak jak powiedziałem, tak jak nakazaliście. Co za ludzie, co? Zdejmiemy teraz.
A od kiedy ty taki posłuszny jesteś?
Ja jestem, patrz, chodź, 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 chodź tu, bo ty musisz wszystko pokazywać moim widzom, a nie tym telefonem uciekasz, nie wiem co nagrywasz. Zwolnię cię, zobaczysz.
Nie obiecuj.
No nie obiecuj. Patrz, o Boże.
Miała święty spokój.
Tłuściutki sumik.
Tak jak i ty.
O Jezu. Zobaczycie. Bajunia. Podejdź no tu. To nie mogę tego ściągnąć na razie. Przebijmy, pokażmy w środku. Poczekaj, bo ja tutaj normalnie gorąco to wszystko jeszcze zdążyłem go wyciągnąć. Ojej. Przepyszny. Sum ma taki plus, że jest bez ości. Patrz. Patrz, jakie to mięso sypie.
No patrz, patrz.
Pokaż moim widzom. Jak się ładnie dowędził, jak się ładnie dopiekł. Rewela. To jeden to lepszy.
Choćbyś może powoli jadł.
A co? Poparzę buźkę?
Jakaś ości trafi albo co i jeszcze
Nie ma ości. Sum nie ma ości. Co trafi jeszcze?
kłopotu narobisz.
Przepyszny. Naprawdę. Opędzluję go na wizji. Rewela. Patrz, kawałki. Słoje mięsa. Niesamowite.
Nic nie zostawi, wszystko zje. Nie da posmakować.
Przyjadą, to może jeszcze z jeden kawałek się wynegocjuje. Pyszny.
Kolorek rewelacja. Idealny, delikatny. Pa. No co jeden to lepszy. No. Kto to wędził? Niesamowite. Pyszny, naprawdę. Miecio porównał do tego węgorza.
Widać, widać.
Znaczy porównał, jeśli chodzi o na tym samym poziomie. Zależy jak to lubi Miecio, ale generalnie bardzo dobry, naprawdę.
Ale masz porównanie.
Ości. Bardzo. No węgorza też jadłem. A taki prosto z wędzarni to w ogóle bajunia. Patrz, tu ości mi trafiły, bo tak ciąłem na takie różne fikuśne kawałki. Bajunia. O Jezu. Chcesz polizać? <laughs> Niesamowite. Apetycznie jem?
Bardzo.
To.
Ciapunisz tymi kośćmi.
Moi widzowie tego nie słyszą.
Ale widzą.
Ale dobre. Rewelacja. Umie. Dobra, zjadłem. Kochani, jeśli będziecie mieli możliwość gdzieś upolować, kupić suma i uwędzić, zróbcie, bo naprawdę ryba przepyszna, bardzo mało ości, słoność, tak jak widzieliście, i petardziocha. Naprawdę polecam. A jeśli film się podobał, zostaw lajka, skomentuj coś, drogi widzu, zostaw coś po sobie. Oczywiście, kto nie subskrybuje, zachęcam do subskrypcji oraz dzwoneczkowania mojego, naszego kanału. Jeśli chodzi o wszystkie wyroby niezbędne do zrobienia wyrobów domowych,
Przyprawy. Powiedziałeś wyroby.
przyprawy. Powiem Ci, że czasami się przydajesz, naprawdę. Dostaniecie wszystko w sklepie Jelux Polska. Bardzo dobre. Zachęcam do zakupów. Oczywiście link do sklepu Jelux macie w opisie z kodem rabatowym Kostrzewski 10, pisany drukowanymi łącznie. Z tym kodem będziecie mieli 10% taniej. Tego wspaniałego, dużego suma wędziła i pomieściła wędzarnia HMG Smoker. Maciej Piątkowski, zapraszam po zakup tej wspaniałej, rewelacyjnej wędzarni. Prawie bezobsługowej. Oprócz tego Nasze social media. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. TikTok Swojskie Gotowanie. Instagram Swojskie Gotowanie. Zapraszamy serdecznie. Co tu jeszcze więcej można powiedzieć, kochani moi? Polecamy. Pozdrawiamy. Ryba lubi pić. Pa!